Dzień dobry, witam Was na przesłaniach na tydzień od 9 do 15 stycznia 2023 roku. Do wyboru mamy trzy karty z trzema kamieniami i już Wam mówię, jakie to są kamienie. I karty numer 1, numer 2 i numer 3. Jedynka z kamieniem piryt, dwójka z kamieniem jadelit, trójeczka z kamieniem kwarc różowy. Przesłania od 9 do 15 stycznia 2023 roku. Jedynka, dwójka i trójka. Piryt, jadelit i kwarc różowy. Dobrze, zobaczymy, jakie przesłanie dla jedyneczki. Tutaj z tą kartą i z kamieniem piryt. Jeszcze raz go pokażę. No i moi drodzy, karta numer 8. Już pozwolę sobie przeczytać. Ósemeczka, karta dla jedyneczek. 8. Przepływ. Ta karta dotyczy manifestacji. Wspaniale jest widzieć, że możesz uwolnić się od nieszczęścia. Ufaj, że możesz być szczęśliwy, szczęśliwa. Twoje uzdrowienie zależy od tego, jak postrzegasz swój świat. Jeśli czujesz się nieszczęśliwy lub pechowy, możesz spróbować bardziej pozytywnego myślenia. Wpadłeś w wzór ograniczającego myślenia, który nie pozwala ci zobaczyć swojego wewnętrznego piękna. Ta karta sugeruje również, że często znajdujesz się w sytuacjach, które spowodowały wcześniejsze problemy. Być może nadszedł czas, aby uleczyć te problemy. Bądź otwarty na wiadomości i znaki, które są nieustannie częścią Twojej rzeczywistości. Pozwól sobie zobaczyć otrzymanie błogosławieństwa. Zaufaj, że masz możliwości rozwoju i nauki, aby uwolnić to, co nie działa i wezwać w swoje prawdziwe pragnienia. I wezwać swoje prawdziwe pragnienia. Zobaczcie, wodospad na tej karcie.
Ilustruje odnowę lub zmiany życia. Ważki reprezentują Twoje głębsze myśli i zaspokajają potrzebę pełniejszego życia. Motyle symbolizują duszę. Twoja dusza jest na drodze transformacji. Na swojej drodze napotkasz lekcje i nagłe zmiany, które mogą zmienić Twoje postrzegania i przybliżyć Cię do oświecenia. W tym momencie Twoja zdolność manifestacji jest wzmocniona. Określ, czego pragniesz i zabierz się do pracy, aby tak się stało. Piękne przesłanie dla jedyneczek, dwójeczki z kamieniem jadelit. Co dla dwójek na tydzień od 9 do 15 stycznia 2023. I tutaj mamy kartę 17. 17. Negatywność. Negatywne uczucia są naturalną częścią ludzkiego doświadczenia. Smutek i radość są zwykłymi, zdrowymi reakcjami na utratę ukochanej osoby lub kogoś, kto źle cię traktował, lub gdy życie wydaje się wymykać się spod twojej kontroli. Kiedy jesteś zdrowy emocjonalnie, możesz uznać swoje uczucia bez utknięcia w negatywnej spirali. Kiedy pojawia się wyzwanie, wiele osób ma domyślny mechanizm, który automatycznie przechodzi do najgorszego scenariusza. Na przykład możesz się nadmiernie niepokoić, że drobny błąd w pracy będzie kosztował Twoją pracę lub że bezmyślny komentarz zakończy związek i na zawsze będziesz samotny. Jednym z najlepszych sposobów leczenia negatywności jest skupienie się na pozytywach. Może być konieczne podjęcie drobnych kroczków, aby doprowadzić do tego uzdrowienia. Każda Twoja myśl, słowo i zachowanie ma ogromny wpływ na Twoje ogólne zdrowie. Podejmij kroki, aby świadomie monitorować swój pesymizm. Przerwij swoje negatywne myśli pozytywnymi. Może to zająć trochę czasu, ale ćwicząc będziesz stopniowo uwalniać się od negatywów. Możesz przeprogramować się, aby mieć pełną kontrolę nad swoimi emocjami i dokonać zdrowszego wyboru, aby pozostać optymistycznym i pozytywnym. Bo zobaczcie, wróżka leży pod drzewem z ramieniem na czole, przedstawiając wyczerpanie.
Wyczerpanie i niepokój. Dłoń na głowie zwraca uwagę na zmartwienie i aktywność umysłową. Grzyby otaczające wróżkę symbolizują zdolność ludzkiej duszy do wzrostu w ciemności. Zadanie może wydawać się przytłaczające, ale masz odwagę zmienić wynik. Trzymajcie się pozytywów, moi drodzy. I karta numer 3. Karta numer 3 z kamieniem kwarc różowy. Już czytamy, co dla Was na ten tydzień. Trójeczka. Karta numer 5. Piąteczka. Uwolnienie. Kiedy otacza Cię negatywność, ważne jest, aby znaleźć sposoby jej uwolnienia. Możesz nie zrozumieć ogromnego wpływu tej energii na to, jak się czujesz. Jednym bezpośrednim sposobem na uwolnienie niepożądanej energii jest wyobrażenie siebie, że jest ona zmywalna, jak woda, gdy spływa po Twoich rękach. Bieżąca woda oczyszcza i przekształca Twoją energię. Innym podejściem do usuwania niepożądanej energii jest kąpiel w soli morskiej lub użycie kosmetyków z soli morskiej lub wody do peelingu pod prysznicem. Możesz również spalać szałwię przez kilka minut i poczuć, że unosi ona niską energię. Sól może wyciągać zanieczyszczenia i toksyny, które mogą być przechowywane w Twoim ciele. Toksyny w Twoim ciele mogą przechodzić z wpływów fizycznych w emocjonalne. Zła dieta, narażenie się na zanieczyszczenia i pozostałości emocjonalne wynikające z nieporozumień lub codziennego stresu mogą przyczyniać się do gromadzenia się toksyn. Źródło toksyn jest nieistotne. Ważne jest, aby uwolnić się i usunąć niechcianą energię. Podejmij kroki, aby oczyścić siebie i swoją energię, gdy czujesz, że jest to konieczne. Bogini rzuca błyskawice z swoich rąk, co oznacza uwolnienie energii.
Ważne jest i może również oznaczać to, że objawienie duchowe, przebudzenie jest w zasięgu Twojej ręki. Ta karta może zwiastować okazję, którą czujesz. Chmury mogą sugerować, że nie masz pełnego obrazu tego, co się dzieje. Mogą odnosić się do oświecenia lub stresu, który staje się nieco lżejszy. Zrób coś, aby oczyścić swoją energię, a poczujesz wyraźną zmianę energetyczną. Moi drodzy, życzę Wam wspaniałego tygodnia i wszystkiego dobrego.